A dzień dobry.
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 Dzień dobry.
My już.
Zakładam, że panowie zdjęcia robicie.
Tak.
Pozwolenie od portu macie?
Tylko, tylko nie infrastruktury, samolotu przecież nie ma teraz pozwolenia.
Pozabierali.
Ale my już przed chwilą byliśmy przez, że tak powiem, przed...
Okej, dobra, rozumiem, ale jakbyście panowie się oddalili ogólnie stąd, tak czy tak, po prostu.
My.
Bo jest zakaz robienia zdjęć po prostu na terenie całego
Ale no,
No ale nie ma, nie ma
portu lotniczego.
nie ma zakazu robienia zdjęć.
podstawy prawnej, więc. Yy...
Proszę pana, jest, e, jest, podstawa, e, jest podstawa prawna na podstawie e, ministra spraw wewnętrznych i administracji z uwagi na to, że to jest teren w tym momencie strategiczny, tak?
A my robimy tylko samolotów w powietrzu. No tak, ale to nie działa, więc my wiemy, co możemy, naprawdę. Tyle, tyle co już wszystkimi służbami przerabialiśmy tematów, także wiemy, co możemy.
Okej. Dobra, jak chcecie panowie przerabiać, no to dobra, nie ma sprawy. Nie?
Dobrze, nie ma problemu.
Okej.
Jeśli pan chce, to może pan zgłosi, że tu stoimy. Niech przyjedzie policja.
Do SKW, czy tam na policji, nie ma problemu.
To my się lubimy z nimi kłócić akurat, zwłaszcza ja.
Tak? No to dobra, spoko. Nagrywa mnie pan czy nie?
No Oczywiście, że nagrywam, no bo każda, każda interwencja, jeżeli jest, to, to ja nagrywam.
Okej, w takim razie pana tylko informuję, że nie chciałbym, żeby mój wizerunek został gdziekolwiek upubliczniony i tak poza tym.
Jasne.
Przy każdej kontroli informuję yy, funkcjonariuszy, że to, co ja zrobię sobie z nagraniami, to już jest moja sprawa.
Okej, dobra. Dobra panowie.
Ale generalnie nie robimy nic sobie, co nie moglibyśmy robić, także
Nie no,
Wie pan,
wiemy, co możemy.
spokojnie.
trzeba otwarcie powiedzieć, że nie ma zakazu fotografowania samolotów i tyle. A to czepialstwo, czepialstwo się ze strony służb mundurowych.
Znaczy ja mówię, ja panu mówię, że jest zakaz y, fotografowania tutaj infrastruktury portu lotniczego jako tako, tak? Z uwagi na to, że faktycznie wiadomo jaki jest czas i jak sobie panowie samolot w powietrzu, no to wiadomo, nie fotografujecie tutaj niczego takiego.
Tak, nie rozumiemy to jak najbardziej. No.
Więc dobra. Żeście...
Tak, tak, tak.
A on jest w sumie kiedy żeście go widzieli?
E, Pięć minut temu.
No, dobra. To w takim razie nie mam pytań.
Okej. Miłej służby.
Dzięki.
No, dzień dobry. Czekaj sekundę.
Panowie, poleci czy nie poleci?
No. No właśnie co on robi? Kółka kręci, nie chce lecieć. A my na niego tak dzielnie czekamy.
Właśnie mówił, że wy tu czekacie, bo nie gadałem z nim.
No, no, no. I co, szy, wy- szykuje się, że poleci, czy nie bardzo?
No, no, ciężko powiedzieć, światła miał włączone w sumie, nie?
No tak, no zrobił takie kółeczko i wrócił na miejsce. I właśnie sami zastanawiamy się, co się dzieje.
Nie wiem, ciężko powiedzieć, coś tam się kręci, ale co robią, no to...
No jest, jeszcze chwilkę poczekamy, zaraz trzeba uciekać, bo słońce zajdzie, to i tak nic z tego, nie?
A ja mówię, ja pana skądś kojarzyłem. I tak sobie patrz, myślę, na kanale kuźwa widziałem. Legitymowania Jasionka chyba czy coś takiego, nie?
<laughs> Ja nie widzę, ja tylko troszkę pyskuję.
Co?
<laughs> Mówię, ja nie widzę, ja tylko czasem pyskuję, jak, jak mam swoje prawa.
Właśnie myślę, że pana gdzieś Mówię, to ja, to ja to nasz, nie?
Oj, ta sława.
A subskrybu- subskrybuje pan kanał?
Co pan mówi?
Subskrybuje pan kanał.
Subskrybuje pan kanał?
Nie,
Chyba wszystkie służby już subskrybują.
nie, nie subskrybuję, ale już mi się gdzieś
To trzeba, zasubskry- trzeba zacząć.
Ale się pojawiło.
robiło.
Bo on, bo on wystąpił na tym kanale.
Fajne materiały są.
A kanał jest mój.
Reżyseria pełną gębą.
A pan już był dzisiaj nagrany.
Proszę?
Pan już był dzisiaj nagrany na ten jego kanał.
Ale, ale się nie pojawiło.
O kurde. Proszę?
Mogę wrzucić?
Wolałbym nie w sumie, ale pana wybór, nie?
Nie, no, chyba, chyba pan jeszcze nie zasłużył.
Ja was, ja was w sumie kanał legitymowanie, ja was legitymować nie chciałem.
To widzę.
No.
Widzę, widzę, że szybko się rozchodzi.
Proszę?
Widzę, że, widzę, że szybko się rozchodzi.
Nie no, w sumie to już trochę pan to ma, nie? Parę miesięcy będzie pewnie.
No, no to już taką trochę wendetę z policją robimy, bo przez tyle razy, co nas tak y, źle potraktowali, to stwierdziliśmy, że już teraz policję każdą nagrywamy, każdy ten. Jeszcze nie wysyłamy, ale jak któreś nam bardzo zajdą za skórę, to pójdzie też w końcu zawiadomienie do prokuratury, no bo to przeginają pałę, bo wiadomo, że jaka jest sytuacja i my nie protestujemy, bo my jak ktoś, jak policja jest grzeczna, to i dajemy się wylegitymować, sprawdzić, to nie ma problemu. Ale jak ktoś tam wchodzi z gębą od razu, z pyskówkami, no to
No
Nie wiem,
to my też, no my też wiemy jak się odezwać, nie?
było, że się w gips pchamy.
A poza tym wojska nie nagrywamy, tylko samoloty były.
To znaczy,
No my, chyba my jesteśmy tu najlepiej zweryfikowani z wszystkich możliwych ludzi, także.
to wszystko bardziej chodzi o to, że wiadomo, jest też jakiś tam nacisk po prostu.
No to tak, my sobie też zdajemy sprawę, jaka jest sytuacja, nie?
To nie jest tak, że mówię, zawsze jest tak, że jeden patrol jedzie, drugi przejedzie, a tam drugi
Znaczy to jest najgorsze, że to jest rotacja, co dwa tygodnie nowi. I jeszcze jak ktoś jest w miarę normalny i normalnie gada, no to spoko, to nie ma problemu, my też nie widzimy przeciwwskazań, wręcz no jak najbardziej trzeba sprawdzić, kto to się kręci, nie?
No, no, no.
Ale no niektórzy to potra- próbują
Entera wypchali.
Proszę?
Wypchali Entera.
tak y, chamsko to robić, nie?
Może jeszcze
Aha, a no.
Także tak, tak, tak się bawimy od
odlecieć z powrotem.
Jak już wypchali, to na pewno.
ponad dwóch lat, no nie? Także
Nie, no to, mówię, to jest taki w sumie, mówię, temat niedobry ani dla jednych, ani dla drugich, bo wiadomo, to legitymowanie to też nie jest to, że jakaś super sprawa, nie?
no to
Mówię, osobiście nikomu się w to bawić nie chce.
no to tak.
No ale mówię, to jest, to jest właśnie najgorsze to, że jeden patrol, drugi, no i w sumie no pasuje, no wiadomo, jakoś to zweryfikować, nie, co się dzieje.
Jak najbardziej.
O, Jedzie chyba nawet, nie? Ten.
Taka sytuacja.
Ty, co, jeszcze, co, ruszył ten na 400?
Jedzie, jedzie.
Nie, Enter, Enter.
A, Enter.
Yy, nie, Enter czerwony.
A, no to jeszcze może Enterek się złapie.
To zabija. Będę czy nie będę?
Mi, miłej służby.
Zobaczymy!
Po raz drugi, po raz drugi.
Dobra, już jestem. Już.